Jeżeli chcecie kupić tanie monety ze sprawdzonego i zaufanego źródła, zapraszam do opisu na stronę supercoinsy kropka p l. Z kodem Wojciech dostaniecie ich pięć procent więcej. Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Wojciech i jak widzicie, on żyje! Jeżeli jeszcze nie widzieliście, dlaczego miałbym nie żyć, obejrzyjcie koniecznie dwa filmy temu na kanale bodajże był, ee, było jedzenie papryczki, także jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie sprawdźcie. E, były też, był też najlepszy srebrny skład i dzisiaj gramy drugi ślepy draft. E, dlaczego tak? Bo stwierdziłem, że ostatni mi słabo poszedł i do tego po... słabo była organizacja, więc stwierdziłem, że go powtórzę. Dzisiaj zrobimy go techniką P L K Damiana, czyli będę po prostu mówił, e, którą osobę, którego piłkarza wybiorę, zanim się pojawią. Dzięki temu nie będę musiał się zasłaniać i tak dalej i nie będzie to debilnie wyglądało, ja nie będę, to nie zajmie piętnastu minut i tak dalej. Także jedziemy. E, powiedzmy, wybiorę sobie formację sobie jeszcze wybiorę, powiedzmy, że zawodników sobie później będę cztery trzy trzy, kapitana wybieram drugiego. Najgorszego! O, Khedira. Dobra, e, środkowego pomocnika wybieram piątego. E, I Pirlo, spoko. Napastnika wybieram pierwszego, a co? To musi być moja jedynka Suarez! O, jakie kurwa były piki, widzieliście, zawodnicy. Trzeci. Vela, okej. E, drugi skrzydłowy. Konoplia, nie, nie, znowu najgorszy, ale nieudacznik. Pierwszy. Pastore, dobra. Lewy obrońca będzie czwarty. Czwartego jeszcze nie było, także może czwarty to będzie ktoś niesamowity. Kurzawa. Patrzcie, kurde, jak zrobił to. E, trzeci. E, o, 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 trzeba było powiedzieć. Czekajcie, to jest, nie, to nie jest Monaco, to jest Sporting Gijon. Jestem kurwa niewidomy. Jakoś myślałem, że to Monaco. Piąty. Teraz piąty środkowy obrońca i to jest kurwa Per Mertesacker. Widzicie to szybkość na środkowych obrońcach. Trzeci. E, chyba często biorę trzeci. E, drugi. Mm, Trap. Ja chcę jakiegoś kogoś z P S G, ja chcę obronę P S G. Dobra, pierwszy bramkarz jaki będzie. O, obrzydlistwo. E, trzeci. Felipe Luis, okej. Czwarty teraz zawodnik. Wendt, okej, nie wiem kto to jest nawet. Drugi. Czy wiem kto to, ale dlaczego miałbym go... Johnson, co to jest Johnson? Dobra, Johnson. E, czwarty teraz będzie gracz. Jakie to jest super, ale mi się to podoba. Świetnie się bawię, mógłbym tak draftować co dzień. Piąty. Powiedziałem piąty, bo już zaczęli się pojawiać, a ja jeszcze nie, nic nie powiedziałem. Czwarty teraz. Jakoś strasznie często tego czwartego mówię. To teraz drugi. E, Zabaleta. O, Di Maria nawet minął. Dobra. Trzeci teraz. Okej. E, Pierwszy. Sturridge, fajnie. E, czwarty teraz. Znowu czwarty i ostatni to będzie ostatni, piąty.
Eee, dobra, czekajcie, co zaraz tam mogę zrobić? Na pewno atak zostaje taki, jaki jest, bo nie ma szans, że jestem w stanie jakoś lepiej to zrobić. Eee, środkowego pomocnika jakiegoś chciałbym. Czy mam jakiegoś środkowego pomocnika innego? Eee, jakby to zrobić, żeby to było w miarę sensownie? O, w ogóle szkoda, że w tej formacji się nie łączy. Miał, nie zauważyłem wcześniej, że mam połączenie między nimi. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ja coś tutaj lepszego ukręcę. Dobrze, że dwóch środkowych obrońców, no, tylko tyle dwóch, tylko tyle dwóch obrońców mam. Eee, czy wolałbym tego? Nie jestem pewien, ale to może być najlepsze, co się uda zrobić z tego składu. Z tą obroną to ja nie przewiduję, że ten draft będzie długi, także podejrzewam, że wy już wiecie, ile on potrwa, bo jeżeli będzie tam widać było, że jest jeden mecz, no cóż, nie, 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 nie sądzę, że uda nam się z tego coś więcej ukręcić. Um, weźmiemy sobie, żeby był z Barclays Premier League. Eee, pff, bardzo słaba ocena składu, okropne zgranie. Eee, jedyne co, to atak jest całkiem w porządku, tak naprawdę. Kurzawa jest chyba tylko na maks zgrania. Eee, siedem, siedem. Najważniejsze, że atak jest na siedem, ale na przykład Khedira... Właśnie, przecież Khedira może mieć tutaj zgranie. Oj, o tym nie pomyślałem. Eee, o tym nie pomyślałem. Cholera. Nie wiem, czy nie wolę mieć Zabalety. Ma jeden zgrania, tylko mniej, a... Chociaż chwilę, Zabaleta... No ma chociaż jakiś wzrost, okej, dobra, ma jakiś w miarę wzrost, to nie będę go zmieniał, niech zostanie. Będę miał takich dwóch czołgów. Jedziemy! To będzie niesamowity draft, pełen emocji. Ja po prostu czuję się jak nowonarodzony po zjedzeniu tej papryczki. Moje życie zmieniło się na lepsze. Teraz już wiem, że muszę się cieszyć każdą chwilą w moim życiu, bo wiem, że jak kruche ono jest, jak łatwo jest człowieka zniszczyć. Ja już teraz to wiem, przeżyłem to. Już nic mnie w życiu nie zaskoczy. Okej, oto nasz pierwszy przeciwnik, królowa dzielni. Oby to była prawdziwa królowa, a nie tylko królowa dresu. No, akceptuj, buraku! Co, nastroje Legii? Myślisz, że się go boję, czy coś? No, akceptuj, Boże. Co za cebulak. Yy, nie, nie, tak tylko sobie gadam, nie? Bo zaraz będzie, że obrażam Polaków. No, yy, tak, Ronaldo, Dybala. W ogóle Dybalą nie grałem w tej FIFA jeszcze, nie wiem, czy wiecie, ale to ciekawe, nie? Dużo informów, generalnie widać, że koleś nie wybierał składu bez patrzenia na zawodników. Hello, ja mogłem, mogłem mieć Ronaldo, mogłem mieć tam jakichś innych świetnych graczy, ale nie. Mam takich graczy jak Pera Mertesackera, jakiegoś obrońcę z tam czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści, nie, czterdzieści chyba cztery tempa. Jest zajebiście. Jest zajebiście. Jedziemy. To będzie kurwa coś.
O ja, bronienie ataków ze skrzydeł to będzie jakiś po prostu koszmar. Całe szczęście, że Per Mertesacker ma tam milion centymetrów wzrostu. Wcale nie przesadziłem, on dosłownie ma milion centymetrów. E, I wybronił po prostu strzał, który leciał w okno. E, całe też szczęście minus plusem tego składu jest bardzo dobry atak. Wbrew pozorom całkiem nieźle mi się udało zdraftować. Wiem, że mogłem mieć Ronaldo i tam coś jeszcze, nie wiadomo co. Jakiś Di Maria, kogoś tamtego. Nieważne. Ważne jest to, że mam całkiem niezłego, prawdopodobnie napastnika, którego mógłbym sobie nawet wybrać w, w, jako wybór kapitana. Chociaż nie, chwilę, kapitana miałem Khedirę, to nie, nieważne. Ale prawdopodobnie, nie, pamiętam, że w tym wyborze, co był e, Suarez, to stwierdziłem, że chyba bym i tak wybrał Suareza. A mogę się mylić, ale no chyba tak. E, no bo Suarez jest kurde dzikiem. E, więc no... Mam Suareza, mam Vele, mam Konopliankę, do tego gram kurwa jak warzywo. Ale no mam całkiem, no tylko bardzo jest mało tempa w tym składzie, w sensie Pirlo, Khedira, yy, Mertesacker i ten obrońca, no jest bardzo słabo w tej kwestii. E, skrzydłowi są na szczęście bardzo szybcy, bardzo dobrzy i mają ok zgranie. To są plusy tego składu. E, formacja jest też spoko, no kwestia tutaj, co się uda ugrać, to no mam nadzieję, że chociaż jeden mecz się uda wygrać. To jest, to jest cel na dziś, żeby chociaż nie, nie, nie zrobić zero winów. O nie, Ronaldo jest wypuszczony! Nie, kurde, dobił sobie z bardzo bliska. Eee, Di Maria, niestety, niestety, kurde, no nie, żeby się... Ale będzie bieda, ale to będzie bieda, jeżeli kolejny draft się zakończy na zero albo na jednym winie. To jest takie okropne. Boże, jaki ja jestem słaby w tej części. To jest chyba najgorsza FIFA, w jaką... Znaczy w sensie to jest chyba najgorszy w żadną FIFA... O, inaczej, opowiem opisowo, bo nie potrafię tego zdania gramatycznie ładnie złożyć. E, to jest chyba FIFA, w której jestem najgorszy w historii. W sensie ze wszystkich FIFA, w jakie grałem, w tą mi idzie najgorzej. O, to brzmiało najlepiej. Eee, uczymy się dzisiaj polskiego z Wojciechem. No i umówmy się, no posysam jajka konkretnie, przez to musiałem na przykład jeść najostrzejszą papryczkę na świecie lub też e, gram po prostu jak warzywo i w ciągu tam czterech draftów zrobiłem trzy zwycięstwa. I to nie, że max, tylko po prostu trzy razy wygrałem. Aha. Aha. E, no, także idzie świetnie, ja się jaram, FIFA jest fajna, dobrze mi się gra w tę część. Mimo tego, że przegrywam, to całkiem nieźle się bawię. Szczególnie po paru patchach, które naprawiły kilka kluczowych naprawdę problemów dla tej gry. Był faulowany, ale to nie jest istotne. Istotna jest bramka, no, Konoplianka zdobywa piękną bramkę na jeden do jednego. Mimo faulu szedł dalej, zajebiście wykończył. Elo Morello, po prostu tyle mogę powiedzieć. Yy, dwa jeden jeden, remisujemy i wygrywamy. Królowa dzielni, tu jest król. Cesarz, kurwa.
Wypuściliśmy Konopliankę. On jest bardzo szybki, także może uda, uda mu się uciec. Niestety chyba był faulowany. E, sędzia obgwizdał faul, także zobaczymy teraz. Suarez rozgrywa krótko z Konoplianką. Konoplianka finezyjnie słupek. Niestety tylko słupek i musimy się zadowolić <laughs> niczym. Myślałem, że rożny. Myślałem, że chociaż jakaś była tam, że był jakiś rykoszet, no ale no tylko tak mi się zdawało. Niestety nic nie ma. I teraz szerszeń, kurwa, koleś ma nick szerszeń w ogóle. Zabójczy szerszeń atakuje, znowu robi tę samą sztuczkę, którą robi po raz trzydziesty i po raz trzydziesty mu się ona nie udaje. Znaczy sztuczka się udaje, niestety ja się nie daję oszukać. Koniec pierwszej połowy. Jak na razie wydaje mi się, że stosunkowo korzystnej. Widzicie, bez strzału celnego. Bez celnego strzału na bramkę wygrywamy, znaczy jest remis i cóż, całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Strzeliliśmy gola bez celnego strzału na bramkę. Typowa FIFA. Eee, cóż mogę powiedzieć więcej? No, nie, nie. Gra mi się nie klei, szczerze przyznam, że ofensywna siła jest słaba, natomiast absolutnie szczerze powiem, obrona gra mega solidnie. Nie boję się tego powiedzieć, wydaje mi się, że Mertesacker może być O P. Jest naprawdę, kurwa, zawsze w pozycji. On jest po prostu tak, taką skałą w defensywie, to był faul i to będzie świetna sytuacja z rzutu wolnego. Suarez się przygotuje do wykonania tego rzutu wolnego. Eee, niestety koleś stoi na linii, kurwa, jak ja nie cierpię, jak ludzie to robią. Dobra, będziemy robili technikę YOLO na dłuż, drugi słupek, kurde, broni! Ale widzieliście, próba była dobra, Khedira w polu karnym, nie udaje mu się przechwycić piłki. Eee, lubię tę technikę strzelania z bliskiej odległości w drugi słupek, bo bramkarz jest, często mu się zdarzy, jeżeli się puści odpowiednio po ziemi piłkę, zdarzy mu się nie obronić. Koleś ma Bale'a? On miał Bale'a, czy on wprowadził Bale'a? Nie pamiętam, nie przypominam sobie, żeby miał Bale'a w podstawowym składzie, więc chyba wprowadził. A, no szkoda. No szkoda, jest, jest bramka dla przeciwnika na jeden do dwóch. E, Ronaldo nam piękną bramkę wsadził. Piękną. Legia, Warszawa, dyryryryryryryry. Ale ładnie tutaj obkiwał, no cóż mogę powiedzieć. E, no strzelił, no koleś tak naprawdę zasługuje na wygraną. Ja tego, jedna bramka była taka trochę i, ale ja myślę, że może jeszcze jedno taką i się uda strzelić i będzie super. I będzie remis, a później karne, a w karnych ja jestem jak Bóg i ich rozwalę. Pięknie podanie do Veli. Hutchinson rozegrał to pięknie, teraz żeby Vela nie udało mu się. Niestety trzech obrońców natychmiast pojawiło się po prostu, ale to dziwnie zrobiłem, zrobiłem takie natychmiast. Eee, no ale to, to nie jest istotne. Natychmiast pojawiło się trzech obrońców, zdomknęło po prostu kleszcze na nim i kurde, zaorany został. Nie oddał nawet takiego prawdziwego strzału. Teraz Khedira z, kolejny, też, też został przyblokowany. Eee, fuck, słabo, słabo to wyszło.
Chciałem się podrapać, no. Myślałem, że już przejmę tę piłkę. O, o, Wojciech, Boże, jak, jak tak można? E, w sensie, czekajcie, powiem wam, w którym momencie podjąłem decyzję o tym, że trzeba się podrapać. W tym momencie myślałem, że mój bramkarz to złapie, ale jakoś tak się głupio odbił od tego i niestety, no, nie złapał piłki. E, w ogóle to chcę zauważyć, że chyba mam Suareza drugi albo trzeci draft z rzędu. Gra mi się fajnie, co nie zmienia faktu, że dostaję w pupę, więc może to czas przestać go brać. Tylko no właśnie teraz to nie miałem zbyt dużego wyboru, bo no dostałem to, co powiedziałem. Po raz kolejny Amaja tylko stoi na drodze szybkiego jak błyskawica Bale'a, ale jest też Per Mertesacker, zdążył się wrócić. Per Mertesacker, piękny odbiór piłki. Szkoda, że nic nieznaczący, niestety raczej na pewno ten mecz zakończy się naszą porażką i kolejny draft zakończy się absolutną tragedią z mojej strony. Ja, jeżeli draftuję na ślepo jakichś dziwnych zawodników i tak dalej, to idzie mi okropnie i robię zero albo jeden, a jeżeli wydraftuję najlepszy możliwy skład, to może zrobię dwa zwycięstwa. Więc no, nie wiem, czy jak lepiej. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli i mi nie zminusujecie filmu, że posysam w FIFA. Zdarza się, no, o, cztery do jednego. Zdarza się, no. Staram się, starałem się. Zdobyłem bramkę niecelnym strzałem. Eee, Kolej zasłużenie wygrywa, nie ma tutaj żadnego, żadnego, nie sprzeczam się z tym, no cóż, no mam taki skład jaki mam, gram tak jak gram. Szerszeń tysiąc dziewięćset szesnaście, nie wiem skąd się te cyferki wzięły, bo raczej to nie jest raczej data urodzenia, a jeżeli tak, to panie Szerszeniu gratuluję. W tym roku ten, w tym roku setka wybija, także bardzo ładnie. W tym wieku tak, tak grać w FIFA to naprawdę zasługuje na szacunek, na uznanie, tak jak w nazwie klubu szacunek ludzi ulicy, czy tam coś tam, coś tam było, że królo, a, królowa dzielni. No, także życie jest trudne, trzeba żyć z tym dalej, że się posysa w FIFA. Przynajmniej sobie otworzymy paczki, cieszycie się, bo ja się cieszę. Także przejdźmy teraz do tego. To będzie jakiś optymistyczny koniec, trafimy coś bardzo dobrego, będziecie się cieszyć razem ze mną, będzie skakać z fotela i tak jest, brawo Wojciech, zawołacie mamę, mamo, chodź zobacz. Mama przyjdzie i mówi, kurwa, synek, odejdź od komputera, pojebów jakiś oglądasz. Powiecie, to masz rację. Dobra, i zaczniemy sobie oczywiście standardowo od najsłabszej paczki, będziemy wchodzić na wyższe poziomy coraz to dalej. Zaczynamy od kogoś, nie wiem kto to, discard całej paczki. Druga złota paczka, nawet nie mamy złotej paczki premium, ale kurwa bieda.
To tak, tego pana discardujemy. Eee, czekajcie, tutaj jak to się robiło, że się zaznaczało? Eee, zaznacz, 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 zaznacz. To zaznaczam i szybka sprzedaż wybranych. Ok. Eee, wszystko wysyłamy do klubu. Eee, widzicie, z monetami u mnie słabo, także jeżeli ktoś sprzedaje monety i chce, mnie, chce, żebym się go reklamował, chętnie się sprzedam, eee, bo no, brakuje monet, żeby móc grać. Jeżeli chcę grać takie drafty jak gram, czyli robić zero zwycięstw, to muszę mieć jakieś inne źródło monet, bo z gry to mi nie starczy. E, dobra, także nie trafiliśmy nic, ale no cóż, no wyszło na to, że zasłużenie całkiem nic nie trafiliśmy, bo umówmy się, grałem jak syf, ale mam nadzieję, że i tak mieliście e, dobrą zabawę, ja się świetnie bawiłem, wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, nawet dwie, jeżeli możecie. To było na tyle, to był Wojciech, na razie.